Kiedy musiałeś wybrać między dwoma życiami? Miałem dwadzieścia dwa lata, gdy dowiedziałem się, że moja dziewczyna jest w ciąży. I to w tym samym tygodniu, w którym mój najlepszy kumpel usłyszał, że ma białaczkę. Klaudia powiedziała mi to przy kolacji, w jakiejś włoskiej knajpie. Był wtorek, zamówiliśmy jedno danie na pół, coś z makaronem i sosem i nagle między jednym a drugim kęsem powiedziała: jestem w ciąży, a zaraz potem i zamierzam to dziecko urodzić. Myślałem, że się udławię. Dwa dni później, o szóstej rano, zadzwonił Tomek. Głos miał dziwny, niepewny, a on nigdy się niczym nie stresował. Powiedział, że od tygodni czuł się zmęczony, więc lekarze zrobili badania. Wyszła ostra białaczka, trzeci stopień. Mówią, że bez leczenia może pół roku, z chemią może dwa, ale sam tego nie przejdę, powiedział. Z Tomkiem znałem się od podstawówki. Gdy mój ojciec od nas odszedł w liceum, to u niego mieszkałem przez trzy miesiące. Gdy rzuciłem studia, bo nie było mnie stać, pomógł mi znaleźć robotę u swojego wujka w warsztacie. A kiedy wpakowałem się w problemy z jazdą po pijaku, to on mnie wyciągnął z aresztu o drugiej w nocy, a teraz on mnie potrzebował. Problem był tylko taki, że Tomek mieszkał w Gdańsku, a ja z Klaudią byliśmy w Krakowie. Gdybym przeprowadził się, żeby mu pomagać, wozić na wizyty, ogarniać rachunki, być przy nim, nie zobaczyłbym pierwszych miesięcy życia mojego dziecka. Zostać z Klaudią? Tomek przechodziłby przez raka zupełnie sam. Rodziców stracił w wypadku, nie miał rodzeństwa, dziewczyny tylko paru znajomych, którzy pewnie by się ulotnili, gdyby zrobiło się trudno. Klaudia wpadła w szał, kiedy wspomniałem, że może pojadę do Tomka. Naprawdę rozważasz, żeby mnie zostawić? Wrzasnęła i rzuciła w moją stronę swoje witaminy. Wybierasz jego czy nas? Ale to nie było takie proste. To był Tomek, ten, który nauczył mnie wymieniać olej, ten, który siedział całą noc i grał ze mną, gdy miałem depresję, ten, który jechał osiem godzin bez przerwy, gdy mama dostała zawału. Przez dwa tygodnie próbowałem znaleźć jakiś złoty środek, dzwonić codziennie, padać na weekendy, może wynająć mu kogoś do pomocy. Nic z tego. Tomek był zbyt dumny, by brać ode mnie kasę, a leczenie i tak miało pochłonąć wszystkie jego oszczędności. Klaudia z kolei za bardzo się bała, że zostanie sama z dzieckiem, żeby zrozumieć, czemu w ogóle to rozważam. Byłem wrakiem. Schudłem siedem kilo, nie spałem, miałem ataki paniki w pracy. Szef w końcu zapytał, czy nie potrzebuję wolnego, a Klaudia coraz większa, z bólem pleców, mdłościami, narzekała, że nie ma mnie przy sobie. Nie mogłem jej zostawić, ale Tomek gasł z każdym dniem. Brzmiał coraz słabiej. Udawał, że jest okej. Żartował, że zaraz straci włosy, ale ja słyszałem strach. I wtedy, w czwartek wieczorem, on podjął decyzję za mnie. Zadzwonił o jedenastej, co było dziwne, bo zwykle spał już wtedy. Słuchaj, przeprowadzam się do Krakowa, powiedział. Serce mi stanęło. Myślałem, że powie, że nowotwór się rozprzestrzenił. Znalazłem program eksperymentalny w szpitalu uniwersyteckim. Mówią, że robią cuda u młodych pacjentów. Kiedy ty to ogarnąłeś? Zapytałem w szoku. Stary, myślisz, że co robiłem przez ostatnie dni? Obdzwoniłem pół kraju. Kraków ma jedne z lepszych wyników i mój ubezpieczyciel to pokryje. A gdzie będziesz mieszkał? Za co? Mam już mieszkanie, dwa kilometry od was. Uznałem, że i tak będziesz potrzebował pomocy z dzieckiem. Ja i tak będę miał dużo wolnego między wizytami. Okazało się, że planował to od kilku dni. Szukał lekarzy, oglądał mieszkania, dogadywał się z wujkiem co do zmiany ubezpieczenia. Myślisz, że przegapię twoje przewijanie pieluch? Zaśmiał się. Poza tym ktoś musi nauczyć twoje dziecko rzucać porządną piłką. Moja córka Zosia ma teraz trzy lata. Tomek wprowadził się dwa tygodnie przed jej narodzinami. To on zawiózł nas do szpitala, kiedy zaczęły się skurcze. Od dwóch lat jest czysty. Zosia mówi do niego wujek Tomek. Pilnuje jej w każdy piątek wieczorem, żebyśmy z Klaudią mogli iść na randkę. I właśnie uczy ją jeździć na rowerze.